Proszę Państwa, sąsiad tutaj wierci wiertarką. To jest straszny hałas, ale mam patent, jak zamknąć sąsiada z, z wiertarką. To jest, proszę Państwa, metoda Mistrza Świata dwa tysiące dwanaście. Chcę dzisiaj wszystkim przekazać i przedstawić nowoczesną metodę uciszania sąsiadów. Czasem jest tak, że wiercą nam nad głową, za ścianą, pod dołem, pod nami i pff, no nie, nie daje nam to spokoju. Ta, ta wiertarka po prostu nas dobija. I co należy zrobić? Należy wykorzystać nowoczesną metodę dwa tysiące dwanaście, która sprawi, że sąsiad będzie zmuszony odłożyć swą wiertarkę. Oto ta metoda. Jak widzimy, jest cisza, spokój. Sąsiad odłożył wiertarkę. Jak widać, siła trąbki zawsze działa.